Właśnie, bardzo się cieszę, że również gminy wiejskie tutaj północnego Mazowsza sięgają po środki europejskie. Bardzo dobry, bardzo mądry i ciekawy projekt polegający na termomodernizacji całego zespołu szkół w Gołyminie Ośrodku. Ja tutaj byłem przed tą modernizacją, przed tą przebudową. Rzeczywiście no, ten zespół szkół, zespół budynku przedstawiał dość tragiczny widok. Dzięki no, prawie ponad 2 milionom złotych udało się go zmodernizować, wyremontować, wymienić okna, docieplić ściany, poprawić stan ogrzewania tej szkoły. Słowem, wychodzi to naprzeciw takim dużym wyzwaniom, przed jakimi Polska i Mazowsze stoi, czyli uzyskanie efektywności energetycznej, oszczędność energii. To są też zadania europejskie. Dzisiaj polska gospodarka jest przez to mniej konkurencyjna, że jesteśmy krajem, który zużywa dość dużo energii. Ta energia jest przede wszystkim z węgla i w tej ogólnoświatowej polityce ograniczenia emisji gazów cieplarnianych z pozoru takie małe projekty, które wydają się niewiele znaczące, łączą sobie dwie rzeczy. Te wielkie globalne wyzwania, ale jednocześnie te małe, rozwiązują te małe problemy tutaj ludzi żyjących, pracujących, bo przecież teraz w tej szkole będzie ciepło, będzie przytulnie, będzie normalnie i będą mniejsze rachunki za energię. Także bardzo, bardzo serdecznie gratuluję, cieszę się i zachęcałem tutaj i wójta, i Radę Gminy do tego, żeby poszukiwali jeszcze w tych środkach, które są teraz, ale przede wszystkim w następnym okresie, w latach 2014-2020, poszukiwali nowych projektów, bo jesteśmy świadkami naprawdę wielu bardzo, bardzo pozytywnych działań wielu ludzi i wielu wspólnot i cieszę się, że to Mazowsze całe zmienia się na naszych oczach.